It's the Conservatives who offer real equality of opportunity, irrespective of who you are.
Tylko konserwatyści zapewniają prawdziwą równość szans, bez względu na to, kim człowiek jest. W polityce chodzi o ludzi. Musisz zawsze patrzeć w oczy. Wierzyłam, że ciężką pracą można dojść do wszystkiego, ale to nieprawda.
But I was wrong.
Ciągła walka, niszczenie przeciwników, zgniłe kompromisy.
Jaką masz słabość?
Being
Jestem kobietą. Uważamy, że miejsce matki jest w domu, a nie w parlamencie.
Woman over my dead body will I be succeeded by a bloody woman.
Kobieta? Po moim trupie.
Jaką cenę zapłaciła za władzę?
Everything I've been taught was wrong.
Wszystko, czego mnie uczono, jest nieprawdą.
It doesn't matter how dedicated.
Wspaniała historia żelaznej damy. Margaret Thatcher. Droga do władzy. Zobacz na kanale FilmBox.
Jeśli trafi do parlamentu, już nic jej nie powstrzyma. Nigdy.
Partnerem cyklu Kobiece Poniedziałki jest magazyn Dobre Rady.